Dzień dobry, dzień dobry. Pogoda deszczowa, ale wraz z nami uśmiechnięty, jak widać, Adrian Bukowski. Adrian, po krótkiej, może troszkę dłuższej przerwie w meczu z Cracovią powróciłeś na murawę. Jakie to uczucie?
Witam wszystkich. Na pewno bardzo fajne uczucie wrócić w końcu do gry, wrócić na najwyższy poziom i znowu móc rywalizować.
No właśnie, to zapytam o ten mecz jeszcze z Cracovią. Jak oceniłbyś swój występ w tym meczu?
Myślę, że występ był całkiem niezły. Wiadomo, że szkoda, że nie udało się gdzieś w końcówce strzelić zwycięskiej bramki, żeby zakończyć mecz z 3 punktami, ale myślę, że jak na wejście po dłuższej przerwie dobry występ.
No to jeśli chodzi o to wejście po dłuższej przerwie, to bardziej takie podekscytowanie, czy może lekkie poddenerwowanie było? Jak to wyglądało u Ciebie?
Myślę, że bardziej podekscytowanie, bardziej chęć zmienienia czegoś, zrobienia czegoś dobrego dla drużyny, czegoś, co by mogło nam pozwolić, żeby się odbić i żeby wygrać mecz.
Jeśli chodzi o zmiany, zmienił się szkoleniowiec, Iwan Dziurdziewicz dołączył do naszego sztabu, objął funkcję pierwszego trenera. To co zmieniło się w drużynie, odkąd dołączył trener?
Myślę, że na pewno czuć w drużynie nową energię. Zawsze jak przychodzi nowy trener, to czuć nowy bodziec. Wiadomo, że zmienia się sytuacja wszystkich zawodników. Każdy ma, jak to się mówi, czystą kartkę i każdy musi z siebie dawać 150%, żeby grać. Także myślę, że przede wszystkim ta energia, to pobudzenie i to nowe źródło właśnie pozytywnej energii.
A co zmieniło się w Adrianie Bukowskim w ostatnim czasie? Czy coś się zmieniło?
Myślę, że to samo co we wszystkich. Gdzieś ta możliwość pokazania się, możliwość walki o skład. Gdzieś właśnie trener, który przyszedł z czystą kartką, można się przed nim pokazać i myślę, że głównie to.
To właśnie, to ja zapytam człowieka z szatni o szatnię. Jaki mental panuje przed tym meczem poniedziałkowym z Lechią?
Myślę, że bardzo dobry. Jakbym miał ocenić, to powiedziałbym, że bardzo dobry. Na pewno chcemy wygrać i mieliśmy trochę czasu, żeby się przygotować i zrobiliśmy, myślę, na tym etapie wszystko, żeby w tym meczu po prostu wrócić z 3 punktami.
To jak musimy zagrać w tym meczu według Ciebie?
Myślę, że nie ważny jest styl, ważne jest to, żeby strzelić o jedną bramkę więcej od przeciwnika i żebyśmy to my zapunktowali.
A na kolejny mecz, który będziemy rozgrywać właśnie na stadionie Solskiego 1, 22 kwietnia z Górnikiem Zabrze. To jeszcze na koniec jakbyś zaprosił naszych biało-niebieskich kibiców na to spotkanie.
Chciałbym zaprosić wszystkich biało-niebieskich kibiców na Solskiego 1. Myślę, że oby po wygranej z Lechią Gdańsk będziemy walczyć o kolejne 3 punkty i o to, żebyśmy poprawili swoją sytuację w tabeli. Zapraszam.
Sprawdź nasz isotonik drink FKS Stal Mielec. Do nabycia w naszym oficjalnym sklepie na stronie www.sklepstalmielec.com, w sieci sklepów A i K oraz Leclerc Mielec. Zapraszamy na biało-niebieskie zakupy.